Misia? Patrzcie, misia. Chodź tu szybko. Co, nie poznajesz mnie? Patrzcie na to. Misiunia. Kochaniutka. Cześć, kochana. <laughs> Cześć, misia. Cześć, misiunia. Łapuszka. Cześć, kochaniutka. Cześć, kochaniutka. Cześć, kochaniutka. Cześć, kochaniutka. Cześć, kochaniutka. Gdzie whisky? Co? Nie ma jej? Patrzcie, jaka piękna. Kitusia? Coś taka spokojna jesteś i nie na ziemi dzisiaj. Co, maluśka? Kochaniutka, <laughs> ona lubi. Patrzcie, jaka ona jest fajna. No, kochaniutka, nie bój się. Nie bój się, moja kochana. Pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie? Nasza piękna kicia. W końcu ją mamy. W końcu ją mamy. Naszą kochaniutką. Tak cię szukałem. Nawet dzisiaj cię szukałem. Patrzyłem na ziemię, a ona siedzi na śmietniku. Co, malutka? Dobra, jadę. Kochaniutka moja kotka. Malutka. <laughs>